Brian Gillespie z Able Distributors. Dziś mam nowy produkt. Jestem trochę podekscytowany tym nowym produktem. Wszyscy słyszeliśmy o oszczędzaczach przewodów, ale zazwyczaj w przypadku oszczędzania przewodów lub dodawania przewodu, to, co naprawdę robisz, to po prostu wymiana jednego przewodu, dodanie jednego przewodu i jest to zwykle powszechne, jak termostat Wi-Fi lub coś w tym rodzaju, dzięki czemu można uzyskać zasilanie termostatu za pomocą tylko czterech przewodów. W dzisiejszych czasach, gdy pompy ciepła, dwustopniowe piece i dwustopniowe klimatyzatory są w modzie, aby uzyskać wydajność i czasami rabaty, doprowadzenie większej liczby przewodów do termostatu jest ważniejsze niż kiedykolwiek. Mamy więc od I O Controls moduł U T S W M. Uniwersalny moduł inteligentnego okablowania termostatu w pewnym sensie mówi wszystko. Tak to wygląda w pudełku. Moduł ten montuje się przy piecu. Na górze znajdują się A i B, a następnie kilka elementów sterujących dla wszystkich elementów sterujących niskiego napięcia. Druga połowa ponownie ma A i B, komunikuje się z dwoma przewodami i jest faktycznie schowana w ścianie za termostatem. Wszystkie siedem przewodów jest wyraźnie oznaczonych. Nie ma możliwości popełnienia błędu. Nawet w przewodnikach instruktażowych nadal podają małe odniesienie do koloru, a każdy pojedynczy przewód jest zidentyfikowany, dzięki czemu jest to super, super proste. Więc do czego to służy? Dlaczego mielibyśmy chcieć wziąć dwa przewody i zrobić z nich siedem? Cóż, w moim świecie, gdy dodajesz pompę ciepła, w której chcesz sterować dwustopniową klimatyzacją lub chcesz sterować dwustopniowym piecem z termostatu lub sterować nawilżaczem z termostatu, obecnie większość termostatów ma cztery przewody i to wystarczy do podstawowej pracy, ale jeśli chcesz Wi-Fi, dwustopniową klimatyzację, dwustopniowe ogrzewanie, pompę ciepła lub sterować nawilżaczem z lokalizacji termostatu, albo utknąłeś w ciągnięciu nowych przewodów, co czasami jest niemożliwe, albo utknąłeś z termostatem w stylu Honeywell, gdzie jest I A Q i komunikacja. Musisz kupić nowy termostat na ścianę, nowy odbiornik na dole i od tego momentu jesteś ograniczony do tego termostatu. Teraz uniwersalna część tego jest tym, co kocham, ponieważ jeśli masz termostat, który lubisz, czy to Ecobee, Nest, White Rodgers, Honeywell, cokolwiek to jest, jeśli lubisz swój termostat i czujesz się z nim komfortowo, teraz możemy wziąć ten sam termostat i dodać więcej opcji. Lub nawet jeśli kupisz nowy termostat. Posiadanie termostatu w standardowym stylu daje więcej opcji w przyszłości, aby wymienić ten termostat.
i odświeżyć go bez konieczności zamawiania specjalnego termostatu. Więc do czego moglibyśmy użyć tego sterownika? Oczywiście do pieca dwustopniowego. Jeśli chcesz, aby nie było wyłącznika czasowego w samym piecu, chcesz sterować nim z termostatu, będziesz potrzebować dodatkowego przewodu. Dwustopniowa klimatyzacja to samo. Nie można ustawić czasu w piecu, więc trzeba to zrobić za pomocą termostatu. Potrzebny będzie dodatkowy przewód. Pompy ciepła będziesz potrzebował tego B dla zaworu zwrotnego, więc jeśli masz cztery, weź dwa, przekręć je na siedem, weź pozostałe dwa, teraz masz dodatkowy jeden i B do zaworu zwrotnego. Nawilżacze teraz podobnie jak Ecobee i Nest można zrobić nawilżacz z termostatu. Będzie on potrzebował jednego przewodu, w zależności od tego, czy jest to nawilżacz zasilany, czy też będzie potrzebował dwóch. Ponownie, dzięki temu masz więcej niż wystarczającą liczbę opcji. A potem najczęściej, co dziwne, powszechne jest to, że potrzebujesz wspólnego przewodu, ponieważ termostat Wi-Fi zużywa tak dużo energii i energii elektrycznej. Jeśli nie jest zasilany przez cały czas, możesz napotkać problemy. Wczesne termostaty Nest miały ten problem. Kiedy ludzie nie uruchamiali wspólnego, musiał przerwać połączenie, by naładować małą baterię wewnątrz. Tak więc pobiera dwa przewody i tworzy z nich siedem. Więc jeśli miałeś cztery, teraz możesz zrobić matematykę. Teraz do termostatu prowadzi dziewięć przewodów. Bardzo mi się to podoba. Teraz wiem, co sobie myślisz. Teraz, gdy mogę doprowadzić wszystkie przewody do termostatu pompy ciepła, co się stanie, gdy będę potrzebował więcej przewodów do jednostki zewnętrznej dla dwustopniowej klimatyzacji lub pompy ciepła? Co mam wtedy zrobić? W tym przypadku również mamy rozwiązanie i to będzie w innym filmie. Będę miał link oznaczony poniżej. Ale Wireless Relay Plus jest czterokanałowy, a to, co robi, to weźmie dwa przewody prowadzące do jednostki zewnętrznej i zamieni je w pięć, więc będziesz miał tam zasilanie. Można zasilać klimatyzator, dwustopniowy klimatyzator lub pompę ciepła. Może odbierać sygnał z pompy ciepła, aby przejść do odszraniania. Dzięki temu, po podłączeniu wszystkich przewodów termostatu do termostatu, jeśli nadal utkniesz między piecem a jednostką zewnętrzną, mamy również rozwiązanie dla Ciebie. To nasz kolejny nowy produkt. Link znajduje się poniżej. Jest to więc I O Controls U T S W M. Uniwersalny moduł inteligentnego okablowania termostatu. Znajdzie się on we wszystkich naszych przewodnikach po rozwiązaniach. Myślę, że to zmieni zasady gry. Właściciel domu nie musi już decydować o tym, co można umieścić w jego domu. Każdy chce czegoś bardziej wydajnego i wygodnego. I ale być ograniczonym przez przewody lub koszt jakości powietrza w pomieszczeniach, wysokiej jakości termostatu, który się komunikuje.
Ten rozwiązuje wszystkie problemy. Mamy je więc we wszystkich naszych oddziałach. I ponownie, wideo z przekaźnikiem zostanie połączone poniżej. Brian Doleski, Able Distributors. Dziękuję.